Tam ma H P mało.
Kurwa. Jaka zadyma. Ło. Ale zadymka.
A, ona jest ten, słaba, no bo się bije tam.
Pa, tu, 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 tu. Jaki wielki mamon. Jo pierdolę. A go stara dobrze karmiła.
<laughs>
Jo pierdolę.
Musiał coś dodać.
Mortadelą. Mortadelkę.
<laughs> Chrupiącą wpierdalał ciągle.
Chrupiącą.
<laughs>
E, patrz jak tam kamień nawala. Nie drzewo.
No, chodź, chodź mamonek. Chodź mamonek. Ty nie mogę aż wyjść z bazy. To jest, halo, policja. Drzwi zamknięte, otwarte. To jest. To w ogóle jakiś, widzisz, że w skale ktoś śpi?
Aha, właśnie widzę teraz. Czekaj, wyciągnę, oprócz tych dwóch petów, resztę wyciągnę, włożę jeszcze.
To nie nasz, czy nasz?
Właśnie nie wiem, zaraz to zobaczymy.
Nie wygląda jak nasz.
A.
O, minigun.
Patrz.
Kurwa.
Chłopie, to tak C S i to na przykład na bossa jest genialne.
Wypierdalać.
Co jest? Pod mapą wylądowałem.
<laughs> O, co ty gadasz, czekaj. Zaraz dobrze zobaczę.
Ale ta gra się nie zbugowała.